W poprzednim odcinku Project Zomboid. Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym odcinku z gry Project Zomboid, dzień 104, jesteśmy dalej w Martridge, w starym mieście, w którym zaczynaliśmy. No i dzisiaj mamy kolejny jakby cel, mamy kolejne dwa wykrzykniki do zlucenia z tej mapy, którą zdobyliśmy, więc fajnie by było zobaczyć, co tam jest. Plus, jak będziemy wyjeżdżać z miasta, na pewno musimy zabrać ile się da jedzenia, które nam się przyda podczas zimowych dni. Ten supermarket fajnie by było cały zlucić, zabrać ze sobą ile się popadnie, ile damy, jeśli będziemy w stanie zebrać tego jedzenia, bo wydaje mi się, że z naczepką kempingową będzie to proste. Tak czy siak ruszamy dzisiaj właśnie w to miejsce, skończymy sobie na tym miejscu. To jest jakiś domek. Jestem ciekaw, co tam jest dokładnie, bo z tego, co niby mówiono, to jest coś tam wartościowego, ale bo tu apteka bodajże była, a tutaj coś wartościowego. Więc tam się udamy na koniec, lećmy do tej apteki. Nie potrzebujemy zbytnio leków, no ale i tak zobaczmy więcej, co tam jest. Zombiaków chyba nie ma żadnych na piętrze. Nie słyszę nic. Mamy wodę jeszcze normalnie, czy już muszę manierki używać? Manierki trzeba używać. Nie mamy już wody żadnej tak normalnej, więc napij się, Carmela, i lecimy dalej. Musimy jeść coś? Zjemy coś, zawsze to trochę więcej siły będzie, więc napijmy się, zjedzmy i ruszajmy w tamtą stronę. Dobra, wychodzimy. Przygotujmy sobie broń. Laserek włączmy oczywiście. Latarka w jakim stanie jest? Jest git. Zamykajmy drzwi. Daje się chyba czysto. Dobra. Chodźmy na dół. To nic nie ma. Stan amunicji jest 16. W sumie byśmy mogli przeładować nawet. Wiecie co? Wypakuj jeden.
Dwa wypakowała. Dobra. Przeładuj Carmela, bo faktycznie można by było uzupełnić magazynki. Wprowadź 14 sztuk. Zawsze to się podszkoli z przeładowania również Carmela. A lepiej mieć całą jakby załadowaną broń niż tak na raty, bo 16 pestek plus jedna w komorze to jest trochę mało na jakąś większą grupę, więc lepiej nie ryzykujmy i idźmy załadowani na full. Dobra, mam nadzieję, że na zewnątrz nikogo nie ma. Tu wybiegniemy, bo tu nigdy nie wiadomo. Jest mgła. Ojej, oj. Jest mgła, to niedobrze. Jest zombiak. Jest zombiak, to okej, jeden tylko. Ale nie ma tego, nie ma dobrej pogody, więc trochę jest szkoda. Auto też trochę się sypie. Gdy będziemy jeszcze wyjeżdżać, będziemy musieli sprawdzić te auta. Tą naczepkę mógłbym zostawić, ale dobra. Niech ona tutaj będzie. I teraz tak. Wracamy po prostu tutaj do centrum. Jedziemy w tym kierunku i pierwsza w lewo tutaj. Jest auto przewrócone. Zobaczmy, czy coś tam ogólnie znajdziemy. Oprócz zombiaków, bo tego się spodziewam, że tam będą zombiaki. I to jest tu. Tak? Mendis? Nie, to jest dalej, ale tu też możemy sprawdzić ten obszar. Bardziej nie będę podjeżdżał. Na pace ile mamy rzeczy? Trochę mamy tych rzeczy już. No dobra, nie szkodzi. Zobaczmy, co jest tu. To jest chyba restauracja jakaś, z tego co widzę. Aha, to będzie restauracja. To szkło też można było wziąć rozbite, byśmy mogli przepalać później, żeby ogarnąć sobie, wiecie co chodzi, ogarnąć sobie na szklarnię. Szkło wytapiać. Fajnie by było. Byśmy mogli szklarnię zrobić, byśmy mogli cały rok uprawiać rośliny. Więc trzeba by było pomyśleć o tym, może nie w tym roku już, ale w przyszłym dożyjemy, coś takiego zrobić. Dobra, pieprz, tak dalej ładujemy, zabierzmy co tu jest, no i ruszajmy do apteki. Niestety wzięliśmy co wzięliśmy, ale dużo tego nie było, ale akurat jedzenie nam nie będzie potrzebne aż tak mocno, bo mówię, jest zarośnięte, to nic nie zobaczymy. Jest apteka. Ona jest chyba w ogóle niezwrócona, patrzcie. Ona wydaje się chyba nawet w dobrym stanie. Jest otwarta. Krzyknę. O, czy jakiegoś zombiaka nie ma w środku? Okej, tu jest w ogóle antywłamaniówka w środku. Ciekawe.
Martwy zombiak leży. To jest rozwalone z tyłu. Dobra, zobaczmy, co tu jest ciekawego. Latarkę wyłączmy, żeby... Muszę uważać na te tutaj zarośnięte okna, bo ja nie widzę, ale zombiaki mogą przejść na drugą stronę. Dużo wody jest. Dużo jest wody. To jest w ogóle jedzenie bardziej. Patrzcie, ile tego jedzenia tutaj jest. Farba, szminka, napój w puszce. Szminka, żel do włosów, tabletki, witaminy. A. Bardziej zamiast apteki to jest jedzenie. Tak czy siak bierzmy te butelki i tak dalej, to zawsze woda jest na propsie. Zawsze warto mieć to. Co tu jeszcze jest? Szminka. Nałóż makijaż. Bez przesady. Bez przesady już. Ale tabletki bierzemy. Mówię, dużo mamy i tak już tego leczenia w bazie, w domu. Ale no i tak, weźmy te rzeczy, oczyśćmy to. Bo jak tu jesteśmy już, czemu nie? Jeszcze tutaj zobaczmy, to jest kolejne żelki, chipsy. Wow, wow, to jest sporo tych takich pierdół. Witaminy bierzemy, bo zawsze używamy witamin, więc akurat spoko. To również bierzemy. Lakier, mydło. Mydło, lakieru już nie bierzemy. I zobaczmy tutaj jeszcze. To jest skrzynka, a tu jest zamknięte. I tam najlepsze rzeczy prawdopodobnie są w środku. Kawałek materiału, płachta, żarówka, płachta, pudełko śniadaniowe. To zgniłe tam wszystko już jest. A, i to jest przejście do tego, dobra. Musimy dostać się do środka, więc będziemy musieli łomu użyć. Będziemy musieli włamać się do środka. Mam nadzieję, że nie ma jakiegoś alarmu, jakiegoś pseudo-alarmu, bo jeśli będzie, to trochę będzie problem. Czy uda nam się otworzyć za pierwszym razem, to udało nam się. Chyba nie ma właściciela. No, zamknijmy te drzwi. Czy łom schowałaś, Carmela? Tak, schowałaś. Zobaczmy, co jest tu. Imadło chirurgiczne, skalpel. Nie wiem, czy nie mamy. Wiecie co? Ja wezmę jedno imadło, bo nie jestem pewien, czy my mamy. Skalpel akurat nie będziemy brali. Butelka z wodą oczywiście, że bierzemy. Butelka z wodą kolejna. Bierzemy takie rzeczy. Co tu mamy jeszcze? Antybiotyki. O, to nam się przyda, jak będzie źle z nami. Będziemy chorzy czy coś, tym bardziej, że zima nadchodzi. Tym bardziej, że zima nadchodzi, więc możemy to wziąć. Farba turkusowa. Farbę również bierzemy, bo będziemy wykorzystywali do malowania później. Taśma, zaprawa tynkarska. Mamy grabie, drut kolczasty możemy wziąć. I grabi nie bierzemy, nie potrzebujemy. Czy aptekę w sumie mamy w pełni opędzlowaną? Jeszcze tutaj możemy zobaczyć, czy coś jest. W kasach jest kilka rzeczy.
Weźmy te rzeczy. Jeszcze? Nie, chyba wszystko. Jeszcze tutaj możemy zobaczyć, bo czasami są, o właśnie. Czasami są jakieś rzeczy. Plastry. Nożyczki. Pieniądze, nic więcej. Dobra, zapakujmy to do tego, do wozu i ruszajmy dalej. Mam nadzieję, że żadnego zombiaka tutaj nie ma. Chyba wszystko schowaliśmy, tak mi się wydaje. Zapałki możemy również schować. Nie potrzebujemy aż tyle sztuk. Zapalniczkę również możemy jedną schować. I mamy jeszcze trochę miejsca. Tak czy siak mamy jeszcze w naczepie dużo miejsca, więc nie ma problemu. Dobra. Wejdźmy tutaj do środka. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja z mapą. Czyli tak. Te obszary mamy skończone i faktycznie trochę tutaj rzeczy było. Może nie tyle, co się spodziewałem na początku, ale coś tam było, więc to i to mamy zrobione. Mamy tutaj dwa budynki, ale jeszcze tutaj coś mamy. To są chyba te biura. I tutaj coś jeszcze jest. Pójdźmy na razie w tym kierunku. Może bez wozu. Zobaczmy, co jest tutaj w tym obszarze, bo jest jakaś chyba restauracja również zalesiona, więc będzie ciężko zajrzeć do środka. O, przydałoby się również napić. Carmela, weź się napij, bo trochę spragniona jesteś. I możemy ruszać, nie? Napij się. Chowaj i lecimy. Tutaj jest, jak są wozy również. Tu są zombiaki. Są zombiaki. Okej, okej. Części elektroniczne możemy wziąć. W bagażniku nie ma nic ciekawego, ale zombiaki idą w naszą stronę. Fujary, chodźcie. To jest warsztat chyba samochodowy jakiś. Tak mi się wydaje akurat. I te ze środka chyba mnie usłyszały. Kanister na benzynę. Można by było wziąć. Próbować wyciągnąć ile się da paliwa. To jest restauracja. Okej. To jest restauracja. Ogólnie jest, wiecie co widzę? Jest klimatyzacja. Klimatyzacja byłaby fajna do zabrania. Klimatyzacja byłaby fajna. Byśmy mieli na lato, na gorąco, jakby było gorąco, jakieś gorętsze dni, byśmy mogli używać tej klimatyzacji. Wow, to jest magazyn jakiś.
To jest magazyn. Jeden strzał, dwa trupy. Łatwo. Weźmy oczywiście to. Musimy pamiętać, że tam cały czas coś wali w te drzwi. Musimy mieć to na uwadze. Co to jest za sklep, mi powiedzcie? Wow, to jest księgarnia chyba jakaś. Wow, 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 wow. Czekajcie, sprawdźmy ten teren. Zapalmy sobie latarkę również. Wiecie co, ja bym potrzebował jakiegoś sklepu militarnego czy coś. Jest duża szansa, byśmy znaleźli jakieś celowniki. No dalej celowników nie mamy. Sprawdźmy, co tu jest. Jesteśmy bardzo spoceni ogólnie. Jesteśmy bardzo spoceni. I wiecie co? Ciągnijmy po prostu tą. Hełm. Zapakujmy do tego. Bez hełmu chodźmy na razie. Jest większe ryzyko. Jeszcze mamy, oczywiście możemy tego żałować, ale miejmy nadzieję, że zombiak jakiś się nie przyczepi do nas. Czy potrzebujemy w ogóle stąd jakichś rzeczy tak naprawdę? Są jakieś słabsze rzeczy, są tak mniej potrzebne. Zresztą w przyszłości możemy tu podjechać, jakbyśmy potrzebowali. To jest typowo tylko pod... Aiming mamy, my mamy takie rzeczy już. No, my większość rzeczy mamy, to ja już chyba nic tutaj nie będę brał. To jest karton, który pewnie kolejne rzeczy będzie miał. Książki. Mhm. Czyli w sumie... Ale czasopisma jeszcze są. Czasopisma mogą być ok. Byśmy znaleźli czasopismo na przykład na temat jadalnych grzybów i tak dalej, jakichś jagód, które byśmy mogli zbierać w lesie. To byłoby ciekawe. Tylko teraz pytanie, czy znajdziemy takie rzeczy. Chodzi na to, że nie, ale wiecie co znaleźliśmy? Naprawę samochodów sportowych. Szkoda, że już mamy dom, umiemy to naprawić, a nie ma samochodów osobowych. Ale no, nie można mieć wszystkiego. Ale może być w głównym sklepie jeszcze, wiecie? Sprawdźmy tylko te tereny. Te zombiaki były. Zobaczmy, czy oni czegoś nie mieli przydatnego. No niestety oczywiście jak zwykle nic nie mieli. Tu jest stołówka, czy kuchnia. To jest chyba bank jakiś. To jest chyba jakiś bank, wybielacz, taśma naprawcza. Nic ciekawego takiego. Torebka, to tam nie. Ketchup. Tu jeszcze mamy cukier w saszetce, możemy wziąć. Czajnik mamy. I tu jest kilka jeszcze innych rzeczy. Kawę bierzemy, to bierzemy, to bierzemy. I to bierzemy, to bierzemy. Płatki możemy zjeść nawet teraz. Całe. Bo i tak głodni jesteśmy, więc zjedzmy te płatki. I zobaczmy główny sklep, bo jest szansa, że tam będzie ta instrukcja. I tu coś leży na ziemi, patrzcie chyba. Nie, wydawało mi się śmieć jakiś.
Okej, to jest blok chyba jakiś, czy to poczta jest? Może być poczta. To jest poczta chyba. To jest chyba poczta jednak. Tutaj. A to w takim razie czemu tyle książek tutaj jest? Wow, to czemu tu tyle książek jest, nie rozumiem. No. To jest chyba poczta. Bo faktycznie jakaś księgarnia czy coś. Ale to byśmy chcieli. Czekajcie, ale to są skrzynki jeszcze. Może tutaj coś znajdziemy jeszcze. W sumie chyba nie. Nie. Nic takiego nie ma. No niestety, nie udało się znaleźć naprawy samochodów osobowych. Nie można mieć wszystkiego, tak? Jak wygląda stan z baterią? No jest trochę okej jeszcze. To auto dość dobrze wygląda, bym powiedział nawet. Zaraz ten zombiak się przebije. To jest lada moment i ten zombiak się przebije, więc zobaczmy to auto ogólnie, bo jestem ciekaw, czy to auto jest na chodzie. Jest, maskę ma fajną, tylko że nie pomontujemy, bo to jest osobówka. Niestety. A części samochodowe możemy wymontowywać? Czy jeszcze nie mamy poziomu ogólnie? 4, nie możemy. Więc części samochodowe jeszcze nie. Dobra, zrobimy tak. Wejdziemy do środka. Oho. Ich tam więcej jest. Ich tam jest więcej i coś jest w głównym tym. Okej. I tu jest okej. Kłódkę mamy. A, pudełko gwoździ. Wezmę pudełko gwoździ, bo mało waży, a nie jestem pewien, czy nam starczy tych gwoździ do skończenia domu. Może będziemy potrzebować więcej. Olej roślinny bierzemy jak najbardziej. Wałek do ciasta nie. Blacha do pieczenia odpuśćmy. Czy blachę do pieczenia jedną byśmy mogli wziąć, bo w sumie nie wiem, czy mamy w domu wszystkie. Wałek do ciasta poniekąd też weź. Jeden, żeby był. Bo wydaje mi się, że nie mamy już tych rzeczy. Sos ostry również możesz zapakować. Salami to wszystko jest pognite. Tu nic nie weźmiemy. Kolejna oczywiście jest ta kuchenka, która jest bardzo fajna. Tutaj znowu te rzeczy bierzemy. Kawy mamy bardzo duży zapas. Kawą nie będzie w ogóle problemu. Bo naprawdę tej kawy jest sporo już zebranej. Tutaj takie gówniane rzeczy, których nic nie ma do podniesienia. To możemy zobaczyć mniej więcej.
Wow, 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 wow. Wow, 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 spokojnie. Zombiakiem. Dobra, restauracja, restauracja, czy coś tu jest? 15:40, musimy się pospieszyć, bo czas nam się kończy. Musimy wykorzystać ten dzień, jak możemy. Chyba więcej nic nie ma. No. To miejsce jest puste. To miejsce jest puste, nic tu więcej nie ma. Znaczy, możliwe, że było, ale zostało już opędzlowane wcześniej. Nie wiem, gdzie ten zombiak ten odgłosy wydawał. To mnie ciekawi. Musimy tak. Czy ja mam jakąś baterię w środku? Nie, dobra, musimy baterię ogarnąć, bo trochę nam rzeczy brakuje. I musimy kilka rzeczy ogarnąć. Nie wam muszę powiedzieć, że jak na 21 października to jest cholernie ciepło na dworze. To mnie akurat dziwi. Może zima będzie delikatna, nie będzie takiej srogiej. Oby. Dobra, to mamy. Napój w puszce, weź jednego napij. Weź jednego napij. Możemy wyrzucić. Latarka jest ok. Baterię możemy tutaj dać, żeby była. I to wszystko mamy. Więc moi mili, tak. Tu jeszcze mieliśmy zrobione. Wejdźmy do auta, żebyśmy byli bezpieczniejsi. Więc to jest opędzlowane. Ten klimatyzator byśmy mogli wziąć. Wiecie co? Ja go wezmę. Ten klimatyzator możemy wziąć i faktycznie go zamontować w domu, bo on nam się przyda. Będzie faktycznie gorąco, będą po 30 stopni upały czy coś, to warto może mieć taki jeden klimatyzator. Więc zamontujmy go, weźmy go, podnieśmy. Udało się. Udało się go podnieść. 2,5 waży, więc nie jest tak dużo. A włóżmy go na pakę i będziemy mieć klimatyzację w domu. Trzeba będzie ją zamontować jeszcze, ale no będziemy mieli już fajnie jakoś tam w domu ogarnięte. Poczekajcie, bo my tutaj byliśmy... My byliśmy tutaj w aptece, a tu jest Medical Center jeszcze. <clears throat> Uuu, to jest co innego jeszcze. Tylko poczekajcie, bo na dole są zombiaki. Weźmy je po prostu... Pozbądźmy się ich. I ta ona coś ma w ogóle wbite. Pałkę policyjną. Naprawdę aż na wylot? Pałkę policyjną ktoś bił jej? Wow. Wow, ile tu jest aut w ogóle, popatrzcie. O kurde. O kurde, i jeszcze rzeczy są. Kanister na benzynę, bourbon, apteczka. Oj, oj, oj. Kluczyków nie ma, widzę. Aha, kluczyków nie ma, ale to też możemy wziąć. Ciekawe, czy paliwo ma. Spróbuję go odpalić.
Nie ma paliwa. Nie ma paliwa. Ale on jest w bardzo dobrym stanie, patrzcie na to. On jest w perfekcyjnym stanie prawie. Wow. I możemy maskę wymontować, którą byśmy mogli zamontować jej szybę przednią. <gasps> Będzie ogarnąć go. I tu jest taka naczepa jeszcze wielka. A to auto tutaj? Też jest w dobrym stanie. Kurde, ile to jest aut w fajnym stanie. Muszę wam powiedzieć, że to miasto w ogóle jakby nie zostało tknięte, tak można powiedzieć, epidemią, ale powiedziała to osoba, którym jest... Więc można by było ogarnąć to. Tą naczepka jeszcze mnie ciekawi. Jaki jest stan tej naczepki? Oczywiście zamknięta jest. O. Spróbujmy otworzyć tą naczepkę. Może coś w tej naczepce będzie. Zobaczmy, zaryzykujmy. Hałas zrobimy, ale może Carmela da radę otworzyć. Nie udało się. Spróbuję jeszcze raz. Zmęczeni jesteśmy, więc teraz musimy się wycofać. Udało się. No niestety nic nie było w naczepce, ale no można było się tego spodziewać. Kurde, ale ona jest fajna, bo jest duża. Tutaj nic nie ma. Kolejny wóz, który jest w genialnym stanie. I on ma kluczyki w środku. W stacyjce. To jest ten sam pick-up, tylko my mamy czerwony. 66%. Ja bym z niego dobra, tu będziemy, jak będziemy odjeżdżać z miasta, to jak będziemy zabierać jedzenie, to wszystko, to do naczepki sobie załadujemy to wszystkie takie rzeczy. Pralkę już mamy z suszarką, więc nie potrzebujemy jej brać. Więc wiem, co tu mniej więcej już jest. Nawet maszyna jest do tego. Wiecie co? Wiem, że to jest głupi pomysł, ale jak będziemy wyjeżdżać, klimatyzacja kolejna, to weźmiemy sobie jeszcze maszynę do grania. A tak, żeby mieć rozrywkę w domu. Tutaj co jest? <gasps> VHS-ik. Oj, oj. VHS-ik. Sprawdźmy tylko, czy nie ma jakiegoś sztywnego. Posterunek, duży naderwany pies goblina. Pies goblin, przepraszam, nie pies goblina. <laughs> Pies goblina. Dobra, tu chyba wszystko. A tutaj chyba właściciel leży. No i zobaczmy, co ten. I wracajmy do po prostu internatu już. Dobra, dojechaliśmy z powrotem do internatu. A sporo tam rzeczy wziąłem z Carmelą. A Jezu, nie zgasiłem ci tego. Gdzie zombiak? Sporo tam rzeczy się udało ogarnąć, co mnie cieszy.
Zombiaczku, proszę, nie denerwuj mnie. Strzeliłem, bo Carmela jesteś już zmęczona, więc lepiej nie ryzykować. Więc sporo rzeczy udało się ogarnąć. Mam nadzieję, że zombiaki tutaj nie kierowały się w tą stronę. Ale naprawdę fajnie, że tych zombiaków jest tutaj w tym rejonie bardzo... O! O! Wow, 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 wow! Wow, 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 wow! Czyli jednak zombiaki są w środku. Wow. Ja pierniczę! Spanikowałem tam już. Śmierdziel wszedł tam. Ty śmierdzielu jeden. O mój Boże. To było bliskie, naprawdę. Wiecie, czego się boję? Że ich więcej jest tutaj w tym obszarze już. To już miejsce nie jest bezpieczne. To mogła być śmierć już. Teraz pytanie, czy zombiaki weszły wyżej. Tutaj nie wydaje mi się, bo jest zamknięte. O, wow. Dobra, możemy tutaj zostać. Sprawdźmy tylko ten pokój. Okej, tu też. Dobra, bezpiecznie. Muszę wam powiedzieć, że to było naprawdę bliskie. To było cholernie bliskie już. Prowadzi nas się sztuk, uzupełni. Więc moi mili, kończymy tym bardzo, bardzo stresującym akcentem, bo prawie zginęliśmy, ale jednak Carmela dała sobie radę, więc dzień 104 zakończony, dzień 105 uderzamy dalej w ten rejon. Postaramy się przeszukać ten obszar, cały obszar i udamy się w to miejsce. Zgarniemy tutaj, co są te rzeczy i zajmiemy się, spędzimy kilka dni tutaj w tym mieście, bo to miasto jest bardzo interesujące, ze względu na to, że jest dużo części, które byśmy mogli rozmontować z samochodów, czy wymienić ogólnie później, bo musimy mieć jakieś rzeczy na zimę, bo jest cel, żeby naprawić to Humvee, ale żeby to naprawić Humvee, potrzebujemy sporo rzeczy jeszcze, więc fajnie by było to ogarnąć, więc trochę tutaj spędzimy czasu. Więc chciałem zabrać te części, przeszukać obszar ten około gdzieś tutaj to centrum, splądrować jak najwięcej rzeczy z supermarketu i dopiero wtedy byśmy wracali do domu, bo jeśli już teraz wrócimy do domu, no to prawdopodobnie zajmiemy się bardziej dalej budową, no i przygotowaniem już do zimy, bo został już tylko ponad miesiąc, nawet nie cały miesiąc, nie, już miesiąc został. No taki miesiąc i zaczną się pewnie pierwsze opady śniegu. Może jednak nie, ale wiecie jak jest. Więc dzięki, że byliście, dzięki, że oglądaliście i słyszymy się w kolejnym dniu 105. Trzymajcie się, do usłyszenia. Hej!